Cofają tę akcję arbitrzy do linii dziewiątego metra, a konsekwentnie płocczanie uruchamiają Głogowianie, bo takie błędy w starciu z takim rywalem mogą mieć bardzo poważne konsekwencje. Trafia
Górnika Zabrze. Obiegnięcie i Dawydzik.
Rzut karny. Ciężko zatrzymać.
dziewięćdziesiąt, metr osiemdziesiąt osiem. To Kuda troszeczkę mniejszy tutaj. Dotychczas, no powiem szczerze, nie słyszałem, żeby mówił e, jakieś zdania po polsku. Ale w międzyczasie Dawid.
Ach, z czystej pozycji teraz i Małecki, ale nie obronił. Za lekki rzut, za lekki zdecydowanie, tak, tak.
Mało, mało dynamiczny rzut. A na parkiecie Kenia Kasahara z siedemdziesiątką czwórką e, w szeregach tarnowskiej.
na tarciu gospodarze. Na drugi obrót zabiega Lovro Mihić, sponiewierany tutaj. Natomiast Orlen Wisła Płock w następnym meczu podejmować będzie Piotrkowianina o grze pasywnej. Adamski robi zawodników. Yasuhira. Yasuhira, ależ akcja w jego wykonaniu, cóż to była!
Faul w ataku, trochę bez głowy wjechał znowu. Efektownie, ale ratują piłkę Płocczanie. Jeszcze szansa na bramkę. Krajewski!
On teraz przy piłce. Żytnikow na zwodzie, a kapitalnie teraz Rosjanin odegrał. Daszek. Dobrze, Wiśniewski popracował w obronie, ale znakomicie Daszek momentalnie. Daszek. Pięknie teraz Michał Daszek do Dawydzika.
No to pytanie, jaka będzie odpowiedź nafciarzy? Znowu nieskuteczna, Kosorotow z nie najlepszym rzutem, ale po... I już te... Dobrze popracował blok swoimi szansami na to, żeby troszeczkę odciążyć kolegów z drużyny. Mamy rzut karny.
Tam przeszkodził jeszcze Tomasz Piroch, ratując Gonzalo Perez Arce. Dawydzik prosto w Dudka, ale Nastaj. Nastaj. Przypominam, że w aplikacji P G N Kutyła.
Na dwa koła zagrają bez środkowego rozegrania i proszę zobaczyć, jakież mocne wejście.
No zobaczmy. No idealnie.
Nieprawdopodobnie.
Stempin stał.
Kielczanom.
No,
W półfinale Pucharu Polski.
dokładnie, bardzo dobrze.
Uzyskana ta piłka dograna do Kucharzyka, który ma pretensje do sędziów za to, że nie podyktowali rzutu karnego.
Ustawił się nieźle do piłki i musiał być faulowany.
No i nie może tej bramki ustrzelić Szymon.
Pieczonka, Miličević, no nie miał tam miejsca do rzutu. Dla gospodarzy Kosorotow, dogranie na koło. Jest odpowiedź. Yasuhira jeszcze raz napędza. Świetne podanie do Dawidzika, ten bardzo przytomnie zachował. Yasuhira szybko do Kosorotowa. Ten do Dawidzika, jest bramka. Nawet gdyby tej bramki nie było, zapewne Marc. Kochlewski. Będzikowski w odpowiedzi. Będzikowski między dwóch zawodników. Ale nie. Yasuhira. Dobre dogranie na koło. I Dawidzik. Wyjście w górę, rzut. Jeśli dysponuje się taką mocą jak Kosorotow, są najskuteczniejsze w odpowiedzi Będzikowski po bloku. Jeszcze bez trafienia. Teraz zmieniony Yasuhira. Teraz on próbował zwód w drugą stronę. Dawidzik! Jest trafienie kołowe. Piroch. Daszek. Do koła Dawidzik. Miličević. Do nikogo.
Przyspieszają Puławianie. Tak? I w każdej drużynie stwarza duże problemy. Tymczasem piękne dogranie do Dawidzika. pięć do jednego.
No Yasuhira został po to sprowadzony do Płocka, żeby odciążyć. Yy, yy, yy.
Że Michał wraca, więc czekamy. Jak będziemy wiedzieć, to Państwo oczywiście
No i
będzie rzut karny i wykluczenie.
ja, ja sam przegrałem dwa, tak.
Przypominamy, wy, wywołałeś.
Pozwalając szybko wznowić Gierakowi, to oczywiście dałby mu sędzia dwie minuty kary. Teraz mocny, ale nie najlepszy rzut i jeszcze raz Krekora. Cin, to było zbyt czytelne. Ale ostatecznie to Orlen z tym golem, a to faktycznie był Piroch. Państwu mówiłem, myślę, że mogą być dzisiaj dumni ze swojej postawy w tym spotkaniu gospodarze. Ile mogli, tyle z siebie w tym meczu.
I się dzisiaj wykorzystać. Żytnikow. Będzie wykluczony.
Na drugie koło. Wydawało się przez chwilę, że wbiegnie Krajewski. Jest zagranie do Dawydzika. Nie poradzili sobie z reprezentacją. Kombinowali. Tomasz Klinger pokazuje, że nawet rzuty z koła nie są mu obce.
Nie na zewnątrz. Tymczasem piękne dogranie do Dawida Dawydzika. W podstawowym czasie gry zobaczymy, czy jeszcze, jeszcze się coś zmieni. Wydawało mi się, że już będzie.
Myślę o trenerze Tomasze, Tomaszu Strząbale, który daje pograć tak, jak obiecywał przed tym.
No widzimy bardzo aktywnie Unia Tarnów w defensywie.
Tak. Oj, brawo, brawo, Bartosik tutaj znowu.
Ale Dawydzik piłki nie chwyca. Gębala ładnie teraz w tej drugiej części meczu. Stanisław Gębala.
I proszę, pojawia się Marcel Niedzielski na parkiecie z numerem trzydziestym siódmym. Znowu Terzić w ataku, ależ łatwo rozegrali rywali nafciarze, a to wszystko kończy. Fanów z Płocka pojawiło się w Porto na meczu o dużo wyższym ciężarze gatunkowym, tymczasem zablokował.